Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dosyć długo nie było filmów. Dzisiaj tretujemy pryzmę. Miałem niezłą niespodziankę podczas koszenia, bo straciłem szybę w szóstce. No ale cóż, trzeba będzie zamówić nową szybę. To takie podobnie. Dobra klima, szyby nie ma. Ale no, na dłuższą metę nie da rady. Przyszły trzy przyczepy, teraz jeszcze kilka przyczep przyjdzie, nie wiem jeszcze ile. No i tyle. Towaru jest sporo. Trzeba by to utretować, żeby zdążyć przed przyczepą. Wszystko jak bez napędu to ładnie nawet się udaje tretować. Nie ma żadnego problemu się zgramolać. Ale co to będzie dalej? Nie wiem. Przychodzą teraz trudne czasy. Mamy deszcze. Ciekawo, czy kukurydzę będzie się dało kosić. Mam nadzieję, że tak. Że nie będzie ciągania. No bo inaczej to jest kiepsko by było. Dobra. No to zaprzeć. Bo szyby nie ma. Gałąź mi lusterko spuchła. Ja muszę takie same lusterko kupić. A same straty tu czyste. Ale cóż, szyba do szóstki nie będzie kosztowała milionów, tam tysięcy, tylko parę stówek. Się na tyle to się zamówi, przywiezie. W każdym sklepie się kupi. Długo mnie nie było na kanale, nawet nie wiem ile nas jest w kanale. Praca, praca, praca. Będę teraz robił podworywki. Miałem gruberować, bieżnik miał być, tu nie było, bo jak na szpilkach człowiek siedział. Przy tak wszystko jeszcze nie skoszone, deszcze padają.
Kombajn miał małą awarię. No nie taką małą, łożysko na odrzutniku poszło. Że tam, gdzie nie było kalamiki. Nie wiem, na jednej stronie robią kalamiki, zrobili, a na drugiej nie. Pytałem, gdzie na obu stronach kalamika. No i tyle no. Nie wiem, co wam jeszcze powiedzieć mam. Też będę chciał prasę teraz walcowej wymienić na łańcuchową walcowo lub pasowo, ale jak z tego, skąd ten to wyjdzie, nie wiem. Bo mówię, no też z tymi prasami jest ciężko. W tym roku już nie wydołam, ale na przyszły rok pewnie trzeba zrobić. Długo nie było już filmów, za to przepraszam was. No ale praca nieunikniona jest, więc szóstka bez ten czas przeszła remont głowicy, wymianę wtrysków, nowe turbo. No co? Oby te deszcze dali nam jeszcze skosić zboża, niektórym rzepaki, kukurydzę i posiać nowe. No, ciężkie to czasy dla zbożowców. Dla nas drobiarzy to nie, bo pasza tańsza jest, ale zboże tańsze to taniej. Chociaż śruty to pewnie nie są tanie. Dawno nie brałem. Nie powiem wam. Tam teraz zboże zmielę. Daję im. Trzeba dobrze ugnieść. To.
Szóstka pracuje nieprzerywnie. Nie ma czas najwięcej roboty odpiernicza. Kiedy na tamtym jest tur, go nie używamy do pola. Raz zakupiłem też nowe lagi do niego, jeszcze nie założyłem. Podobnież te lagi, które zakupiłem, będzie łatwiej się podpinać. Będą się łatwiej podpinać. No ale i grube są. Bardzo grube. Powinny wytrzymać dłużej niż... No ale zobaczymy, co będzie. Mam nadzieję, że te czasy się zmienią. Dobra. Nie będę was zanudzał. Pracuję tu na spokojnie i widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że jak najszybciej. Trzymajcie się, do zobaczenia.